Jesienno-zimowe warunki na podlaskich drogach to nie tylko wyzwanie dla kierujących pojazdami, ale także dla pieszych. Opady śniegu, krótszy dzień czy gorsza widoczność. Wszystko to sprawia, że na drogach w okresie jesienno-zimowym zachowanie większej ostrożności i przestrzeganie zasad bezpieczeństwa jest szczególnie ważne. Jak przygotować się na sezon i na co zwracać uwagę, aby uniknąć tragicznych w skutkach wypadków?
Warto pamiętać o odpowiednim ciśnieniu oraz o głębokości bieżnika, ponieważ ma to kluczowe znaczenie, szczególnie teraz, kiedy dopada nas jesienno-zimowa aura i kiedy ten stan nawierzchni jest coraz gorszy, kiedy między innymi występuje gołoledź i w tym właśnie droga hamowania może być coraz dłuższa. Też musimy pamiętać, że bezpieczeństwo w ruchu drogowym to tak naprawdę bezpieczeństwo, które należy do wszystkich ludzi w ruchu drogowym, którzy powinni przestrzegać każdy uczestnik ruchu drogowego, zarówno pieszy, jak i kierowca. Jeżeli wybieramy się w dłuższą podróż, powinniśmy pamiętać o tym, aby dobrze przygotować nasze światła, żeby sprawdzić, czy wszystkie światła w naszym pojeździe działają prawidłowo oraz czy też jesteśmy widoczni, bo musimy pamiętać, że mając odpowiednio ustawione światła w pojeździe, jesteśmy w stanie zobaczyć nie tylko przeszkody, ale innych kierowców. Dodatkowo my sami też jesteśmy widoczni.
Szybciej zapadający zmrok i gorsza widoczność to problemy, z którymi w jesienno-zimowym okresie zmagają się także piesi.
Pamiętajmy też o odblaskach, które tak naprawdę mogą uratować nam życie. Nawet niewielki element odblaskowy założony, czy to do kurtki, czy to do plecaka, zwiększa widoczność, dzięki czemu my jako kierowcy z dalszej odległości jesteśmy w stanie zobaczyć pieszych, a sam pieszy natomiast też jest bardziej widoczny.
Bezpieczna eksploatacja samochodów w tym czasie wiąże się z koniecznością odpowiedniego przygotowania pojazdu do trudnych warunków. Punkty wymiany opon przeżywają w tym czasie prawdziwe oblężenie.
Duża liczba ludzi dba po prostu o własne bezpieczeństwo, jest świadoma tego, że opona zimowa jest znacznie skuteczniejsza niżeli, powiedzmy sobie, letnia. Opony zimowe charakteryzują się szczególnie lepszą przyczepnością ze względu na strukturę mieszanki, na bieżnik. Jest to produkowane pod kątem chłodniejszych dni.
Czym się kierować przy wyborze opon?
Gro ludzi kieruje się szczególnie budżetem. Natomiast ja bym sugerował wybierać lepszej firmy opony. Charakteryzują się doświadczeniem samej marki, tak? Jeżeli chodzi o rzeźbę bieżnika, same właściwości akwaplaningu, odprowadzeniem błota pośniegowego, wody, na pewno są skuteczniejsze niżeli opony budżetowe. Jeżeli chodzi o opony całoroczne, one również się cieszą w tym momencie powodzeniem ze względu na warunki pogodowe, jakie panują. Nie zawsze mamy w ostatnim czasie zimy Srogie, śnieżne. Wybierają wielosezonowe opony, wybierają ludzie, którzy poruszają się w niedalekie trasy, czyli powiedzmy sobie miasto głównie, zakupy, praca. Jest to w jakimś stopniu rozwiązanie, chociaż z doświadczenia polecam opony zimowe.
Szczęśliwie wymieniliśmy już swoje opony. Co zrobić z tymi, które zdjęliśmy?
Tak jak w naszym przypadku można przechować to u nas w firmie. One są profesjonalnie przechowywane. Jeżeli ludzie mają, powiedzmy sobie, pomieszczenia, w których mogą to zrobić, to polecam miejsce chłodne, nienasłonecznione. Aczkolwiek dużym ułatwieniem uważam jest to, żeby przechowywać opony w warsztacie, w którym po prostu je zmieniamy.
W okresie jesienno-zimowym nie tylko z powodu trudnych warunków atmosferycznych, lecz przede wszystkim brawury i braku wyobraźni kierowców znacząco zwiększa się ryzyko wypadków na przejazdach drogowo-kolejowych.
Nadchodzi sezon zimowy, gdzie wiadomo, jest ślisko, są opady, jest utrudniona widoczność. Jako kolejarze apelujemy, przestrzegamy, zachęcamy do rozsądnego, bezpiecznego zachowywania się na przejazdach kolejowo-drogowych. Najwięcej w Polsce jest przejazdów kategorii D, czyli zabezpieczonych z krzyżem świętego Andrzeja i znakiem stop. I ten znak stop jest kwestią kluczową. Zatrzymujmy się przed nim, zaplanujmy sobie wcześniej to zatrzymanie. Czasami, kiedy jest gorsza widoczność, zatrzymajmy się na chwilę dłużej. Warto się dobrze rozejrzeć, czy nie nadjeżdża pociąg i wtedy bezpiecznie, powoli przez przejazd przejechać. Co więcej, czasami błędem kierowców jest to, że zaraz wjeżdżają za poprzednim samochodem. Nigdy nie wiemy, co tam się stanie po drugiej stronie przejazdu, czy tamten pojazd nie utknie, a my nie zostaniemy na torach. Zostawmy sobie to miejsce, poczekamy tą sekundę czy dwie dłużej, tak żeby z tego przejazdu spokojnie zjechać. W przypadku sytuacji awaryjnej na przejeździe, chociażby zimą, kiedy częściej zdarzają się awarie samochodów, kiedy jakieś nieprzewidziane sytuacje mogą mieć miejsce, jeżeli utkniemy na przejeździe, nawet tam, gdzie są rogatki, te rogatki już się zamknęły, bo takie sytuacje też miewają miejsce, należy postępować w sposób następujący. Po pierwsze, jeżeli oczywiście samochód nie odpala, wypraszamy z niego wszystkich pasażerów i dbamy o to, żeby odsunęli się od torów. Pasażerowie mają być w pierwszej kolejności bezpieczni. Następnie, jeżeli jest możliwość na przykład wrzucenia na luz w tym samochodzie i zepchnięcia go z torowiska, to spróbujmy to zrobić. I tutaj ważna uwaga, na większości, zdecydowanej większości przejazdów rogatki wyłamują się w bardzo prosty i lekki sposób. To nie jest trudne do przeprowadzenia. To też nie uszkadza praktycznie samochodu. Więc powtarzam jeszcze raz, jeżeli utknęliśmy, wypraszamy pasażerów z samochodu, mają zejść z torów, następnie czy samemu, czy przy pomocy innej osoby spychamy samochód z torowiska, wyłamując rogatkę. Rogatkę można wyłamać również jadącym samochodem, czy też ręcznie. One mają taki specjalny bezpiecznik. To jest wszystko przygotowane w tym celu. Na każdym przejeździe w Polsce, również na tych, na których znajdują się rogatki, znajdują się także żółte naklejki PLK.
To są naklejki, które w sytuacji alarmowej są bardzo istotne. Na przejazdach z rogatkami te naklejki są w taki sposób umieszczone, żeby było je widać z wnętrza przejazdu, żeby z jadącego samochodu można było ją zobaczyć. Dzwonimy pod numer 112 wskazany na naklejce i podajemy operatorowi 112 numer identyfikacyjny przejazdu. To jest taki dziewięciocyfrowy numer, który teoretycznie zwykłemu człowiekowi nic nie powie, ale powie wszystko operatorowi 112. Dzięki temu ten operator wie, na jakiej linii kolejowej się znajdujemy i dokładnie w którym miejscu tej linii. Ten numer identyfikuje przejazd co do metra. Dzięki temu, jeżeli coś się stało albo jest zagrożenie jakimś wypadkiem czy incydentem, operator 112 może powiadomić służby, może powiadomić nas, kolejarzy, i podjąć odpowiednie kroki zaradcze, czyli na przykład zatrzymać nadjeżdżający pociąg albo dać polecenie ostrożnej jazdy maszyniście. To trwa kilka minut maksymalnie, więc ten numer z żółtej naklejki może uratować życie. Więc powtarzam jeszcze raz, dzwonimy pod 112, podajemy numer przejazdu i stosujemy się do instrukcji podawanych przez operatora po drugiej stronie telefonu. Natomiast na żółtej naklejce jest jeszcze jeden numer, taki stacjonarny, znany nam mniej więcej wszystkim, numer klasyczny, na który dzwonimy, jeżeli na przejeździe są jakieś nieprawidłowości, ale nie ma zagrożenia życia czy zdrowia. Czyli znak został przekręcony przez wiatr, czy jakąś przejeżdżającą ciężarówkę. Jakieś zaszły zniszczenia na skutek działania wandali, czy też pogody. Wszystko to możemy zgłosić pod numer, który jest na samym dole żółtej naklejki. Będziemy mogli przyjechać, zadziałać, usunąć te nieprawidłowości.
Zima, jak co roku, z dużym prawdopodobieństwem ponownie zaskoczy kierowców, ale pamiętajmy, że bezpieczeństwo uczestników ruchu, zarówno tych zmotoryzowanych, jak i pieszych, zależy od nas samych. Ruszajmy więc w drogę, ale w pełnej gotowości, bo bezpieczeństwo to nie jest kwestia szczęścia, ale ostrożności.